Dzień doberek, jak twój dzisiejszy spacerek?
Że ja?
No twój.
Nie, raczej nie. Ja przyjechałem zabawki sprzedać.
Wiesz, kim jesteśmy?
Policja?
Jesteśmy grupą, która tropi takich jak ty. Czy to są twoje czaty?
Tak.
Ręce z kieszeni, mów. Czy kiedykolwiek byłeś aresztowany?
Nie, nie, ja z zawodu strażakiem jestem.
Strażakiem z zawodu to wiesz. Dobra, posłuchaj mnie teraz.
Rączki na brzuch.
Ale wiesz, co się stanie za chwilę.
Nie, nie wiem.
Za chwilę przyjadą panowie policjanci, no i z nimi nie będzie taka miła rozmowa jak z nami. Zdajesz sobie z tego sprawę.
Ale ja nic takiego nie zrobiłem.
Wiesz, że będziesz dzisiaj aresztowany?
Zdajesz sobie z tego sprawę, że dzisiaj do chaty nie wrócisz.
Jakbyśmy cię nie złapali, to byś robił to dalej.
Nie, nie robiłbym.
Zamulona. Będziesz miał zabawki na dołku.
To nie o to chodzi.
Będzie co pod głowę na dołku, bo tam poduszek nie mają. Nikt cię do tego nie namawia, jesteś dorosłą osobą.
Co chciałeś robić nad Rusałką?
Ja tylko na spacer sobie wyszedłem.
A żona o tym wie, że <laughs> przyjechałeś na spotkanie przynieść zabawki?
Powiedziałem żonie, że wiozę zabawki na sprzedaż.
No to żona się o tym dowie.
Ja nic nie robię.
No daleko to zaszło i teraz za to odpowiesz.
To jest błąd, że takie głupoty pisałem.
No, odpowiesz za to.
A, no.
Teraz to sobie przemyśl zamiast cwaniaczyć.
Wiesz, że to jest przestępstwo?
No wiem właśnie. Wiedziałem, że jak będę pisał pierdoły z kimś, to będę miał konsekwencje.
7 marca pisałeś, a dzisiaj mamy który?
Dzisiaj który mamy?
Słaby z matematyki jesteś chyba.
Z ortografii też jak widać.
No, czułem, że będzie policja.
Jak ty testy strażackie zdałeś, jak takie błędy robisz, to ile byś na zabawkach zarobił?
Nie, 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 ja nic nie.
Chciałeś się podzielić po połowie?
To po dychu by było.
Ja mam to w nosie, mi na tym nie zależy.
Przyznaj się, to będzie okoliczność łagodząca dla ciebie.
Nigdy nie powiem, to nie jest tak. Nigdy w życiu.
Odpowiadaj na pytania i skończymy tą rozmowę. Nie jesteś człowiekiem? Nie jesteś człowiekiem.
Zrobiłem pewien żart tylko.
Wiesz, co o tobie pomyślą o tobie kumple z pracy?
Wiem, żarty.
Ja bym dał ci ksywę pluszak albo misiu.
Taki wygłupy, nic więcej, naprawdę.
Ciebie naprawdę to śmieszy? Śmieszy się to?
No trochę jajca z tego.
Ale ciebie to śmieszy?
Nigdy nie przypuszczałem, że kiedykolwiek trafimy strażaka. Ty pało je, do ciebie przejdziemy, to inaczej porozmawiamy.
Słaby jesteś.
Zaraz do ciebie przejdę.
Ale ty słaby jesteś.
Śmieciu. Do dzieci takie rzeczy pisać.
Wal się. Czemu tak piszesz?
Pało.
On cię wyjaśni, podejdziemy do ciebie zaraz.
Ej, spokojnie, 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 spokojnie. Spokojnie, spokojnie. Drodzy oglądający, przepraszam, to ja wbili jacyś goście, ale to nie są od nas.
Śmieciu pieprzony.
Wal się na łeb.
Żeby takich rzeczy do ludzi pisać.
I co, jak ci się podoba reakcja kolegów?
Nie wyjedziesz stąd nigdy.
Widzisz, dupę ci uratowaliśmy. A ty co? Jak się zachowujesz?
Zobaczę, frajerze.
I takim miłym akcentem kończymy.